Sprinter. Pobiegniesz szybciej, ale też prędzej się zmęczysz. Twój sprint jest o dwadzieścia procent szybszy, będzie kosztował więcej wytrzymałości. Wiesz co, chyba wolę... Bo wolałbym dłużej biegać. Wolniej się wykrwawiasz, o. To się może przydać. Czekaj, nie, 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 nisko urodzony. E, rozmawiamy z pospólstwem i jest lepiej, okej. Kupiec traci cierpliwość, otrzymujesz jeszcze jedną szansę, a to takie se. Podnosi poziom retoryki o trzy, gdy rozmawiasz ze szlachtą oraz bogaczami. Nie można łączyć z dodatkiem nisko urodzony. No i się tu kurczę zastanawiam nad tym, szczerze powiedziawszy, czy by tego nie wziąć, ale pokaż mi walkę w tym momencie. Miecz. Miażdżący cios, o kurczę. Albo Zorn Ort. Wściekły cios. Pokaż mi to. Rytm. Cięcie, cięcie, pchnięcie. Aha, to, to jakieś kombosy są, tak? Wycofaj się, by uderzyć z prawej strony, ale wykonaj niespodziewany atak w twarz przeciwnika. Otoczysz swoją broń wokół jego i szybko uderzysz tępym końcem. O!